To jakie jest najlepsze pana wspomnienie z życia?
Wiecie co, no kiedyś e, obudziła mnie, wstałem rano, obudziła mnie moja ulubiona piosenka, zupełnie e, tak e, nieplanowane to było, tak? Po prostu usłyszałem w radiu swoją ulubioną piosenkę. E, byłem wtedy wraz ze swoimi chyba wszystkimi przyjaciółmi, spaliśmy w, e, we Wrocławiu w takim no wspólnym pomieszczeniu. E, I wiecie co, no wtedy zdałem sobie sprawę, że jest mi po prostu dobrze, tak? Byłem z ludźmi, których kocham, w miejscu, które było piękne. No i jeszcze to mówię, ten moment, że pierwsze co słyszę, tak, to moją ulubioną, ulubioną piosenkę. Piosenka to była Majka e, e, zespołu da, Stare Dobre Małżeństwo.
Najlepszym wspomnieniem jest, kiedy z przyjaciółmi pomyliłam przystanki i szliśmy nad wodę dziesięć kilometrów rok temu.
Kupienie własnego komputera.
Moje najlepsze wspomnienia z życia jest, kiedy po prostu stanąłem na scenie i zagrałem od początku do końca.
Jak razem z dziewczyną pojechaliśmy po naszą Sunię Lexa.
Pamiętam e, wiele dobrych wspomnień, ale jedno takie, które teraz wyszło mi e, na jaw w głowie, to kiedy e, by, chodziłem do gimnazjum i byłem bardzo e, nieśmiałą osobą. I w ostatniej klasie gimnazjum coś mnie wewnątrz chwyciło, żeby pójść sobie na e, dyskotekę na koniec e, szkoły. No i jak tam poszedłem, nie umiejąc zupełnie nic tańczyć, w którymś momencie zorientowałem się, że tańczę sam e, w kółku, wszyscy mi się przyglądają i klaszczą.
Wspólny wyjazd do Warszawy!
Tak, ciekawi ludzie, kino w plenerze i...
Stary rynek wieczorem.
Dokładnie tak, i to wszystko.
Najlepsze wspomnienie mojego życia, no to znalezienie Boga. W zasadzie to Bóg znalazł mnie.
Nauka gry na gitarze.
Pierwszy skok na bungee.
I wyjazd do Londynu.
Wspomnienie życia, ostatnia wiadomość od córki, że w dojrzałym wieku będzie mamą, a ja babcią. Także miło i przyjemnie i czekamy niecierpliwie do stycznia.
Wspólne wyjście ze znajomymi.
Najlepsza pompa na siłowni. To jest moje najlepsze wspomnienie życia.
Miałem dziewięć latek i zająłem pierwsze miejsce na rolkach, kurde, w wyścigu i zdobyłem złoto. Nie olimpijskie, ale złoto. I się tak jarałem, aż mi tata kupił wtedy, pamiętam, na McDonalda mnie zabrał. Zjadłem sobie dwa cheeseburgery z kolawką i frytkami, kurde, i było tak świetnie.
To był taki moment, jak wyszłam z sądu z wyrokiem rozwodu po dwudziestu czterech latach małżeństwa. Uważam, że to była bardzo dobra decyzja mojego życia i do dzisiaj miło to wspominam.
To jak niedawno dostałam wyniki egzaminów, z którym się męczyłam przez dobrych kilka lat i, e, i, e, no i, no i cały czas gdzieś to tam wracało do mnie, musiałam się uczyć i tak dalej, i tak dalej. Więc no, zdałam finalnie i, i jestem wreszcie wolna, także to, to, to było fajne.
Wakacje z rodziną nad morzem.
Ten dzień, w którym wypisałem się ze studiów, co umożliwiło mi po prostu wreszcie życie, wreszcie otworzenie siebie na świat, podróż po Europie z gitarą, poznanie ludzi, innych miejsc i, i życia tak naprawdę, bo cały czas dążymy w tym samym kierunku, wszyscy chodzą na studia, potem szukają pracy, zamknięci w swoich czterech ścianach, a, a to jest złe, zdecydowanie złe. Na moim przykładzie mogę powiedzieć, że tak, że ta historia jest pozytywna i warto tak robić. Także najbardziej pozytywny <laughs> dzień to jest ukończenie studiów, znaczy ukończenie, zerwanie z nimi. Dobra.
Pierwsze, które mi przychodzi do głowy, a jest ich dużo, <laughs> jest z, z dwa tysiące czternastego roku, jak udało mi się według mnie cudem zdobyć bilet na spektakl jednego z moich ulubionych aktorów. Biletów już praktycznie nie było i przez przypadek na forum udało mi się odkupić od jednej dziewczyny bilet i wtedy poleciałam do Londynu. E, pierwszy raz gdzieś sama sobie poleciałam <laughs> za granicę i widziałam dosyć z bliska w małym kameralnym teatrze spektakl z udziałem Toma Hiddlestona, który jest jednym z moich ulubionych aktorów i po prostu poczułam się pierwszy raz, że jestem we właściwym miejscu, we właściwym czasie i to było dla mnie naprawdę coś, co graniczyło z cudem i uważam to za jedno z najwspanialszych wspomnień i mam nadzieję, że nigdy, nigdy w życiu, nawet jak już będę starą babcią, że tego nie zapomnę, że coś takiego wspaniałego wydarzyło się w moim życiu. Zwłaszcza, że no, aktorstwo, teatr to jest coś, o czym marzyłam od dziecka.
Moim najlepszym wspomnieniem z życia jest to, jak trzymał mnie ojciec na kolanach i tak naprawdę mogłem się do niego przytulić. Zmarł osiem lat temu, mam dziewiętnaście lat, jestem Michał, trzymajcie się.